Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy reprezentacją Koła Naukowego Robotyki SPACER. Jestem, nazywam się Aleksandra Hinz, to jest Waleria Melnik i Karol Hetmański. I y, jesteśmy kołem działającym na Wydziale Zastosowań Informatyki i Matematyki, y, tutaj w tym budynku. Działamy mniej więcej od roku i już w trakcie tego roku udało nam się uzyskać nasz pierwszy, pierwszy taki duży, duży projekt zrobić, uzyskać dofinansowanie z konkursu Kampus dwa tysiące trzydzieści razem z Kołem Naukowym Ogrodników. I wspólnie chcieliśmy właśnie, jako że celem tego konkursu jest zrobienie projektu, który jakoś poprawia życie na kampusie, kampus, to wspólnie chcieliśmy zająć się problemem nawadniania i stworzyliśmy projekt WaterWise, którym o szczegółach projektu powiem zaraz. Właśnie zacznę od takiego krótkiego wstępu, potem powiem o celu projektu, potem będziemy omawiać, no, jak go realizowaliśmy, szczegóły tej realizacji, wyniki, wnioski i jakie mamy pomysły, żeby rozwijać ten projekt dalej w kolejnych edycjach konkursu. Także właśnie, jak już mówiłam, chcieliśmy zająć się problemem nawadniania, ale wiadomo, jest to duży problem, szczególnie jak ma się ograniczony czas do kilku miesięcy na zrobienie projektu, więc stwierdziliśmy, że chcemy zająć się konkretnie badaniem relacji między temperaturą gleby, a właśnie jej nawadnianiem. No wiadomo, jako że to jest taki eksperyment, to musiała być próba kontrolna i próba badawcza, więc mieliśmy dwa dołki, w których jeden był nawadniany, a drugi nie. I termometry zakopane na różnych głębokościach i jakby tak zbieraliśmy dane, a do tego jeszcze stację meteorologiczną, która zbierała inne parametry. Więc jak już wspomniałam, celem naszego projektu było jakby zaczęcie tego, jakby zajmowanie się tym problemem nawadniania, dostarczenie takiego narzędzia, na podstawie którego można dalej wyciągnąć jakieś wnioski i zająć się właśnie poprawieniem, optymalizacją nawadniania, zmniejszeniem zużycia wody, może zrobieniem jakiegoś automatycznego systemu nawadniania na kampusie.
Dobra, to teraz może ja mówię krok po kroku realizacji naszego projektu. Zaczęliśmy od zakupu potrzebnych nam elementów, dalej zaprogramowaliśmy nasze czujniki i stację meteorologiczną. Następnie założymy, założyliśmy sobie maszynę wirtualną, na którą podstawiliśmy bazę danych i dalej część osób zajęła się montażem elementów na miejscu przeprowadzenia pomiarów. Następnie przez okres od lipca do końca sierpnia zbieraliśmy te dane. No i na końcu przez nas powstała analiza wyników za pomocą właśnie tej bazy danych, a przez kółko ogrodników były wyciągnięte jakieś wnioski.
<clears throat> Może trochę powiem o tym, co zakupiliśmy. Kupiliśmy właśnie stację meteorologiczną, o której powiem troszeczkę później, także płytkę S P F trzydzieści dwa, termometry, które umieściliśmy na trzech różnych głębokościach, na dwóch dołkach, kamery umożliwiające robienie zdjęć w różnych spektrach oraz kamery na podczerwień, które mierzyły nam zdalnie temperatury głębi. O, stacja meteorologiczna to mieliśmy stację meteorologiczną Bresser, którą zaprogramowaliśmy w ten sposób, żeby właśnie mogła przesyłać nam bezpośrednio, mierzyć i przesyłać parametry, które umieściliśmy na prezentacji, takie jak wilgotność powietrza, temperatura oraz inne umieszczone tutaj.
Dobrze, to do stworzenia tego projektu wykorzystaliśmy wiele technologii. Do kontroli wersji korzystaliśmy z GitHuba. No tak na wszelki wypadek, że jakby coś przestało działać, to żebyśmy zawsze mieli e, dokąd wrócić do poprzedniej wersji e, oprogramowania i, i tak dalej. E, oprócz tego korzystaliśmy z technologii LoRa, która służyła do bezprzewodowego programowania płytki E S P trzydzieści dwa. E, oprócz tego e, do przesyłu e, tych wszystkich danych z płytki do bazy danych korzystaliśmy z protokołu M Q T T, a samą bazę danych e, postawiliśmy, e, no, w in, stworzyliśmy w InfluxDB. E, dlaczego w tym, a nie w jakimś innym, to pokażę później. E, no i oprócz tego, no, te, Telegraf to też e, protokół do, do wysyłania danych, z którego korzystaliśmy, a cał, całą bazę danych postawiliśmy na maszynie wirtualnej w Azure. I teraz to wyglądało tak. Mieliśmy połączone czujniki bezpośrednio do płytki, przez która zbierała dane o temperaturze na poszczególnych głębokościach, a dane z stacji meteorologicznej przesyłaliśmy radiowo, też na tą płytkę. Na tej płytce te wszystkie dane były zbierane i, i, i modyfikowane w ten sposób, żeby dało się je przesłać do bazy danych, no i były później przesyłane przez Wi-Fi. A dlaczego No. Wybraliśmy Influxa, bo, e, bo można właśnie w taki ładny sposób e, zwizualizować te dane. Na przykład tam jest e, temperatura powietrza, wilgotność i można na co można zobaczyć w łatwy sposób wszystko i czytelnie.
Tak, tu jest pokazane, jak wyglądał nasze, nasz projekt po zamontowaniu. Wybraliśmy miejsce koło szklarni, gdzie stwierdziliśmy, że nie jest tak łatwo dostępne, więc na pewno nasz projekt nie będzie jakoś, no, nikt nic nie ukradnie, nie będzie jakoś zaburzone pomiary, a też y, musiało być takie miejsce, żeby dało się kopać, co nie jest takie proste, gdyż tam wcześniej są garaże, wiadomo, przed częścią trawników, a tutaj też nam trochę zajęło kopywa-, kop-, kopanie. I tak jak było widać, tam z tyłu najbardziej stała stacja pogodowa, przed nią był ten dołek, nie, który jakby, no ten dołek tam nawadnia-, nawadniany i nienawadniany, oba tam się znajdowały. I właśnie przez okres wakacji, siedem tygodni, to tak było zamontowane i jeden dołek był co jakiś czas, chyba trzy razy był nawadniany i zbieraliśmy dane z obu dołków, żeby potem koło ogrodników mogło je porównać. Tak, tutaj daliśmy przykłady zdjęć, które wykonaliśmy kamerami w różnych spektrach. Jest właśnie spektrum światła widzialnego, potem jest chyba w nadfiolecie, a potem jest w podczerwieni obu dołków. I tu są wyniki na wszystkich trzech głębokościach. Dokładnie o wynikach i wnioskach wiadomo, że najlepiej opowiedzieliby ko-, opowiedziałoby koło naukowe ogrodników, gdyż oni się na tym znają i oni opracowali wyniki, ale jak można zauważyć, znaczy jak zauważyliśmy, zauważyli oni, amplituda wahań temperatury dzienna była mniejsza w przypadku dołka, który był nawadniany. Te temperatury się mniej zmieniały na wszystkich trzech głębokościach. Tutaj właśnie było widać wyniki dla wszystkich trzech dołków pomiarów przez te siedem tygodni temperatury. Te trzy głębokości dla dwóch dołków w sensie. I nasze wnioski, jakie wyciągnęliśmy, to właśnie to, co powiedziałam, że wahania temperatury są mniejsze, jeśli dołek jest nawadniany. No i liczymy, że z tego będzie można jakoś właśnie wykorzystać do optymalizacji albo automatyzacji tego podlewania. Bo jakby wydaje nam się, że ten projekt ma duży potencjał rozwojowy. I właśnie naszymi pomysłami na dalszy rozwój projektu jest to, że można by przeprowadzić ten sam projekt w innych porach roku, można by dać więcej parametrów, można by robić automatyczne zapisywanie zdjęć, żeby nikt nie musiał tam manualnie chodzić i robić tych zdjęć, tylko żeby robiły się automatycznie co jakiś czas. I można by właśnie zrobić taki automatyczny system podlewania na podstawie tych zebranych danych. I dziękujemy za uwagę.